Witam Was serdecznie na warsztacie u mojego taty. Dzisiaj kompresor z lodówki, taki mały. Czacha już odcięta. Jeszcze się dymi. Ja opróżnię sobie go z oleju i za chwilę widzimy się z powrotem. Sprawdzimy, czy dzisiaj faktycznie jest miedziuszka, czy nie. Już trafiłem na takiego z miedzią, trafiłem takiego z aluminium. Zaraz sobie zerkniemy, rozbierzemy go, zobaczymy, co ma w środku. Więc na chwilę pauzuję, wylewam sobie olej i widzimy się za chwilę.
Rozbiórka skończona, można powiedzieć. Patrzcie na to.
Kolejny, kolejna rzecz z gównolitu. Zero miedzi. A wynik jest taki. Taki kawałek aluminium. Taki kawałek miedzi. Tu by było aluminium, jakby się komuś chciało wytapiać. Na razie nie mam czym. I jak. Bał. Trochę śrubek. Kilka kilo złomu, ale złom, że teraz tani, no to... No ale trochę to tam nie ważyłem teraz, ale, ale trochę tego jest. Gruby przede wszystkim. No i co, te dwa kawałki, cały zysk. Tłok. Oczywiście. Eee, korbowód złamałem, jak to zazwyczaj wy-, wychodzi przy tym. Nic więcej nie ma. Nie rozbieram tego, oddaję jako na złom, bo bez sensu mi to teraz ściąć. Więcej czasu, pracy i tak dalej. Zabawa fajna. Trochę się pobawiłem. Nie było z tym jakiejś mega męczarni. Wszystko ładnie zeszło. A miałem wam pokazać. Jak zobaczyłem to coś, nie wiem, czy to będzie widać, chińskie krzaczki, to w sumie od razu wiedziałem, że, że tutaj miedzi nie będzie. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na poprzedni odcinek, w którym jest konkurs. Jak ktoś jeszcze nie widział, konkurs trwa do niedzieli. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.